Widzę, że tym razem przysyłają dziecko. Odważne posunięcie. Powiedział, uśmiechając się. Proszę pana, wydaje mi się, że wiem, dlaczego pan tu jest. Odpowiedziała, spoglądając na niego. Doprawdy? Zachichotał. Wiesz, dlaczego tutaj jestem? Hm? Tak. Chce pan odebrać zegarek. Momentalnie straciła swój uśmiech. Przykucnął. Aby ich oczy były na równej wysokości. Zegarek? Tak, zegarek powiedziała babcia, uśmiechając się szeroko. Wydaje mi się, że sam fakt wciąż pozostawania przy życiu niezmiernie ją ucieszył. Zaczynam powoli tracić cierpliwość. Jaki zegarek zapytał, wstając. Proszę pozwolić, że najpierw zadam panu pytanie odrzekła babcia. Czując nagły przypływ odwagi, przyszedł pan tutaj, by nas zabić? A jak myślisz? Uśmiech powrócił na jego twarz. Ale dlaczego wszystkich naraz? Była pełna obaw. Nie chciała przesadzić. Oznaczałoby to jej śmierć. Widzisz, tego nie wiem. Robię to co mi każe. Po prostu, przyszedł na was czas. Wiem, że to dziwne, ale ty wiesz. Prawda? Wiesz dlaczego tu jestem? Tak. Jego oczy nagle się rozszerzyły. Dlaczego właśnie tu? Dlaczego wszyscy naraz? Odpowiedz. Zegarek. Przyszedł pan tutaj z powodu zegarka. Moja cierpliwość się skończyła, odpowiedział jej wyraźnie zirytowany. Proszę poczekać. Moja babcia wykonała ręką gest zatrzymujący mężczyznę. Wszystko panu opowiem. Mów i streszczaj się. Odparł wyraźnie zainteresowany. Gdy miałam sześć lub siedem lat nie pamiętam dokładnie naszą wioskę odwiedził pewien mężczyzna. Ubrany był w podarte łachy. Wyglądał na głodnego, spragnionego i umęczonego. Wioska przyjęła go. Nakarmiła, dała mu ubranie, kąpał się w moim domu. Był bardzo wdzięczny za pomoc, więc chciał nam podarować jedyną rzecz, którą miał. Swój zegarek. Cały ze szkła z piaskiem w środku. To nie zegarek, tylko klepsydra. Ale zdobyłaś moją uwagę. Kontynuuj. W momencie, gdy zaoferował nam tą klepsydrę. Wszyscy mężczyźni wiosce bardzo się rozgniewali, wyglądali na oszalałych. Niektórzy krzyczeli na obcego, inni go popychali, kazali mu się wynosić. Nie rozumiałam, o co im chodzi. Było to dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Kazali natychmiast wynosić się komuś, komu chwilę wcześniej oferowali nocleg i pożywienie. Wydawało mi się, że ofiarowanie prezentu w podziękowaniu za gościnę było bardzo miłe z jego strony. Interesujące, odpowiedział, opierając ręce na biodrach. Miała go, więc włóczęgę opuścił wioskę. Dorośli zabronili nam się do niego odzywać i zakazali przyjmowania jakichkolwiek obcych. Następnego dnia poszłam na łąkę pobawić się. Lubię bawić się na łące. Kiedy tam dotarłam, usłyszałam szelest z krzaków. Wyłonił się ten miły, przegnany przybysz. Powiedziałam mu, że zabroniono mi z nim rozmawiać. Odpowiedział, że to w porządku. Mimo to chwilę rozmawialiśmy. Po wszystkim wyciągnął wspomnianą klepsydrę ze swojej brudnej, starej torby. I co? Wzięła się? Mężczyzna był coraz bardziej wciągnięty w opowieść. Na początku nie, ale potem, jak wyjaśnił mi. Co to za klepsydra? Tak. Więc, co to za klepsydra? Mów, powiem panu, jednak najpierw muszę panu powiedzieć, co jeszcze przekazał mi wtedy tamten obcy. Nie widzi pan. On powiedział mi, że kiedyś pan do nas przyjdzie. Że co? Wspomniał mnie? Tak. Powiedział, że pewnego dnia przyjdzie nas mężczyzna w czerni, odebrać to, co do niego należy. Zaintrygowałaś mnie. Mówił coś jeszcze? Powiedział, że klepsydra, jak on to ujął, powstrzymywała pana przed znalezieniem nas. Powstrzymywała mnie? Był szczerze zdziwiony. Tak, powiedział, że tak długo jak klepsydra działa, nie musimy się martwić o czas, a pan nie będzie w stanie nas odnaleźć. Dziecko, jeżeli kłamiesz, przysięgam, ty i twoja rodzina. Nie kłamie. Przerwała mu. Nagle zdobyła mnóstwo pewności siebie. Przyrzekam, włóczęga powiedział, że nie będziemy się starzeć. Piasek przesypywał się bardzo powoli, ale 10 dni temu skończył się. A dokładnie wtedy pojawił się pan. Więc to oznacza, posłuchaj mnie, musisz odpowiedzieć na to pytanie. Słyszysz? Musisz powiedzieć prawdę. Tak, proszę pana, słucham. Kiedy to było? Kiedy widziałaś tego kogoś? Kilka lat temu? Nie nie. Wydaje mi się, że więcej. Więc ile? Dziesięć? Mów. Powiedziałabym, że jakieś pięćdziesiąt. Może 60. Proszę pana. Mężczyzna, bardzo spoważniał. Na pewno nie kłamiesz dana? Powiedział, wyglądając na bardzo ciekawego. I zafascynowanego zarazem, w dodatku na jego twarzy widać było złość. Przyrzekam, proszę pana, powiem coś jeszcze. Nikt ze wsi nie zorientował się, że czas stoi w miejscu. Że nikt się nie starzeje, nikt nie umiera. Jestem tutaj jedyną świadomą tego zjawiska. Więc jeżeli pójdzie pan do środka i zapyta resztę, nie będą wiedzieć o co panu chodzi. A więc. Chcesz mi powiedzieć, że ponad pół wieku temu jakiś bezdomny odwiedził Waszą wioskę, wręczył Ci klepsydrę, która zatrzymała czas, a Ty jesteś jedyną osobą, która o tym wie. W dodatku, ten artefakt ukrywał Was przede mną. Tak, proszę Pana, zdajesz sobie sprawę, jak niewiarygodnie to brzmi. Czy bardziej niewiarygodnie niż mężczyzna w Czerni, który zabija wszystkich mieszkańców tej wioski, ponieważ przyszedł na nich czas? Dobra, już dobra. Odpowiedział, strzepując z płaszcza niewidzialne pyłki. Przyznaję, to naprawdę fascynująca historia. Jednak to niczego nie zmienia. Muszę wykonać zadanie. Mogę coś powiedzieć? Proszę. Błagalnym tonem zapytała babcia. Co znowu? Mów. Widzi pan, tamten włóczęga powiedział. Że będziemy musieli zapłacić za klepsydrę. Nazwał to wewnętrznym ogniem. Wewnętrzny ogień? A cóż to takiego? Nie byłam pewna na początku, ale wydaje mi się, że chodziło mu o duszę. Duszę? duszę? To tylko legenda. Dusze nie istnieją. Cóż, on twierdził, że jednak istnieją. Dodał, że nie mógł ich tak po prostu odebrać i przestrzegł mnie, że nigdy nie powinnam pozwolić na to, aby pan nie odebrał. — Próbujesz mnie nabrać, dziecko? — powiedział, kucając. — Wie pan, pomimo tego, że wyglądam młodo, proszę mi uwierzyć, swoje już przeżyłam. Jeżeli zechce pan nas zaraz zabić, nie będę prosić o litość. Mógłby pan jednak mieć z tego jakąś korzyść. — Rozumiem. Chcesz zabić Targu? Wasze dusze w zamian za dalsze, spokojne życie. Dokładnie. Jeżeli pan się zgodzi, wrócimy do normalnego życia. Każdy z nas w końcu umrze, i nasze dusze będą pańskie. Nawet nie wiedziałbym, co z taką duszą zrobić. Każdy o nich mówi, ale ja nigdy w nie nie wierzyłem. Cóż, mężczyzna z klepsydrą miał rację co do tego, że nas pan nie znajdzie, dopóki w klepsydrze jest piasek. Co do dusz, może być tak samo. Wydaje mi się, że jest tylko jedna możliwość dowiedzenia się, powiedziała babcia, odwracając się i kierując się w stronę kościoła. Kiedy dotarła do drzwi, otworzył je mój pradziadek i wciągnął ją do środka. Po kilku minutach krzyków i przytulania jej, wszyscy podbiegli do okien. Mężczyzna wciąż tam stał. Babcia twierdzi, że słyszała, jak mówi sam do siebie. Następnie wykrzyczał. Dobra, masz mnie. Zgadzam się. Ale pamiętaj, ja wrócę. I lepiej, żeby to wszystko było prawda. Bo w przeciwnym razie słono za to zapłacicie. Wszyscy po tych słowach opuścił wioskę. Wiem, że ta historia strasznie się dłuży, więc na koniec dodam kilka wersów wyjaśnień, które babcia zawarła w swoim liście do mnie. Nie widziałam go przez długie lata. Kiedy zlatan zmarł na zapalenie płuc, mężczyzna powrócił. Twierdził, że go okłamałam. Ja jednak wyjaśniłam mu, że dusze będą jego tylko wtedy, kiedy wszyscy z ocalałych mieszkańców umrą. Nie był z tego powodu zbyt szczęśliwy, daje słowo. Jednak opuścił nas i wtedy. Musi się z pewnością zastanawiać, kim był włóczęga z klepsydrą. Nie wydaje mi się, żeby taki w ogóle istniał. To jedna z lokalnych legend. Słyszałam ją wielokrotnie opowiadaną przez moich rodziców, kiedy myśleli, że śpię. Być może nie zmyśliłam historii o nim, bo czuję się bardzo stara, jakbym miała o wiele więcej niż 80 lat. Sama nie wiem. Potrzebowaliśmy ocalenia, więc opowiedziałam legendę. Miałam dużo szczęścia. Ze wszystkich ocalałych już tylko ja zostałam przy życiu. Mężczyzna w płaszczu często mnie odwiedza. Kim jest? Tego niestety nie wiem. Nawet jak nie wierzysz w moce nadprzyrodzone, chciałabym, abyś wiedział, że dusze istnieją. Naprawdę, a ten mężczyzna w płaszczu nie wie jednej rzeczy. Nie wie, że nasze dusze nigdy nie będą należeć do Niego.